Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be, a ja chciałam Was zaprosić na nowy film. A w tym filmie opowiem Wam o ulubieńcach lata i będą to ulubieńcy niekosmetyczni. A ja wiem, że wprawdzie kalendarzowe lato jeszcze się nie skończyło, natomiast niestety pogoda za oknem już nas nie rozpieszcza, kończą się również wakacje, także myślę, że jest to dobry czas na małe podsumowanie. Co prawda myślę, że jeszcze nie wszyscy byli na urlopach, ja również jeszcze mam przed sobą wyjazdy wakacyjne, natomiast takie podsumowanie letnich miesięcy warto jest zrobić. Ja nie kręcę ulubieńców co miesiąc, natomiast teraz podsumujemy właśnie lato i wakacje. Także zapraszam Was do oglądania. Ulubieniec numer 1. Film Jack Strong. Ten film był dołączony do gazety Focus bodajże. Kupiłam go jadąc na wakacje na stacji benzynowej. Nie zdążyłam na niego pójść do kina, także postanowiłam nadrobić te zaległości. Jest to historia zaskakująca, oparta na faktach i bardzo gorąco Wam polecam, ponieważ jest to polska historia. Można się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy. Obsada jest bardzo dobra. Tutaj gra Marcin Dorociński, Maja Ostaszewska, także naprawdę całkiem miło się to ogląda. Film trzyma w napięciu i jest to kawałek dobrego kina. Nie wszystkie polskie filmy są <laughs> dobre, natomiast ten jest naprawdę godny polecenia. Także zachęcam. Nie wiem, czy na DVD go jeszcze dostaniecie z tą gazetą, ponieważ to był chyba Focus, nie wiem, kupowany w czerwcu czy w lipcu, jakoś tak. Natomiast myślę, że w internecie spokojnie go znajdziecie, także gorąco polecam ten film. Ulubieniec numer 2. Woda mineralna. Woda mineralna jest moim ulubieńcem lata, ponieważ ja zazwyczaj mam problem z piciem dużej ilości wody. Natomiast latem w tych wakacyjnych miesiącach byłam z siebie bardzo dumna, że udawało mi się wypijać duże ilości wody, tak przynajmniej 1,5 litra dziennie, gdzie zawsze to stanowiło dla mnie problem i taką butelkę czasem męczyłam przez 2-3 dni, a latem udało mi się wypijać tyle lub nawet więcej dziennie. Oczywiście sprzyjają temu wysokie temperatury, ale również moim prywatnym sukcesem jest to, że odzwyczaiłam się od słodkich soków i napojów, a przerzuciłam się właśnie na wodę mineralną, no ewentualnie teraz jak już się ochłodziło, to są to herbaty. Natomiast właśnie Dzięki przejściu na wodę mineralną mam wrażenie, że poprawił się mój smak. Mniejsza ilość cukru wystarcza mi, żeby odczuć słodkie wrażenia smakowe, a kiedyś przez to, że piłam bardzo dużo słodkich napojów, to niestety, ale te spożywane ilości cukru były większe. Także gorąco polecam woda mineralna, jakakolwiek, ja tutaj przyniosłam taką przykładową, ponieważ ja lubię niegazowaną i ja piję taką, ale chodzi mi tylko o pokazanie <laughs> wody mineralnej, także to jest mój ulubieniec i mam nadzieję, że nawet pomimo tego, że lato się już powoli kończy, to nadal ten dobry zwyczaj mi pozostanie picia dużej ilości wody, ponieważ to również wpływa dobrze na naszą cerę i jesteśmy dzięki temu piękniejsze, ponieważ należy się nawilżać również od wewnątrz. Ulubieniec numer 3. Artykuł w Twoim stylu. Następnym ulubieńcem jest Twój styl i artykuł jeden sobie tutaj zaznaczyłam, jeden konkretny, bardzo przypadł mi do gustu. Może nie będę pokazywać zdjęć, ale tytuł jest Dużo możliwości. I ten artykuł jest o tym, że kobiety o większych kształtach również są piękne i że wcale nie liczy się waga, tylko liczy się to, że jesteśmy zadbane, tak jak tutaj piękne aktorki też można wyglądać dobrze pomimo większej ilości kilogramów, że nie należy popadać w kompleksy, ale również o tym, że przechodzenie na dietę nie poprawia naszej samooceny i kobiety dalej są nieszczęśliwe, ponieważ przejście na dietę daje efekty dopiero po długim czasie. Natomiast do poprawy samooceny i nastroju potrzebujemy efektów natychmiast i że dużo lepiej jest zadbać o siebie, ponieważ nawet większe ciało, jeżeli jest zadbane, to również może świetnie wyglądać, podobać się innym, a jego właścicielka jest szczęśliwa, bo jest zadbana. I że o to generalnie chodzi, ponieważ grube kobiety uważają się często za nieatrakcyjne i przestają o siebie dbać, natomiast zamiast się odchudzać, powinny zadbać o siebie. I tutaj są też zalety puszystych kobiet, ponieważ w momencie, kiedy mają okrągłą i pełną twarz, to później widać zmarszczki, takie kobiety dłużej wyglądają na młode. Tutaj autorka tego artykułu również jest panią w średnim wieku, która nosi duże rozmiary. Ona poleca, żeby zadbać o siebie, zrobić sobie peeling, wydepilować ciało, posmarować się samoopalaczami, żeby ciało nabrało koloru, żeby wykonywać intensywny makijaż, nosić modną fryzurę I że to wszystko sprawi, że kobieta poczuje się dobrze i nie będzie, albo nie będzie musiała się odchudzać, bo już osiągnie efekt dobrego samopoczucia, albo nawet jeżeli postanowi przejść na dietę, to będzie miała świetny humor. Natomiast właśnie ten artykuł był taki bardzo motywujący, ponieważ niestety często kobiety, jak nie są tak chude jak modelki w gazetach, to popadają w kompleksy, w depresję, a należy tylko zadbać o siebie i już się dobrze czuć. Zresztą jest takie jedno powiedzenie pod tytułem, że jak się pomalujesz, to się lepiej poczujesz. I ja myślę, że jest w tym dużo prawdy. Ulubieniec numer 4. Aparat fotograficzny. Następnym ulubieńcem, głównie lata, ale ja myślę, że to będzie ulubieniec roku, ulubieniec wszechczasów i tak dalej, i tak dalej, jest mój aparat. Mój aparat, który kupiłam na wiosnę tego roku, którym właśnie w tej chwili nagrywam dla Was film, dlatego go nie mogę Wam pokazać, ale mam tutaj pudełko. Jest to Canon EOS 700D i bardzo długo się zastanawiałam nad tym zakupem. Nie był to dla mnie prosty zakup ze względu na cenę, no wiadomo. Natomiast uważam, że właśnie jest to ulubieniec lata, ponieważ latem, w wakacje, kiedy wyjeżdżamy, to można dzięki niemu robić piękne zdjęcia. Mnie się udało również nagrać fajne filmy z podróży tym aparatem, także tutaj w te letnie miesiące był wyjątkowo eksploatowany, nie tylko do mojej działalności vlogowo-blogowej, ale także prywatnie na wakacjach z rodziną, na spotkaniach rodzinnych. Także ten aparat spisuje się świetnie i jest to super gadżet na wakacje, super gadżet na lato, ale także rzecz po prostu ukochana, uwielbiana, po prostu najlepiej wydane pieniądze. Ulubieniec numer 5. Kanał na YouTube. Jeżeli chodzi o kanał na YouTube, to moim letnim ulubieńcem jest kanał Martina Stankiewicza. Myślę, że może część z Was albo większość z Was go zna, ten kanał, ponieważ jest to bardzo znany kanał. Ja go odkryłam niedawno, a oczywiście jak zawsze jestem do tyłu. Natomiast kanał ten jest o zupełnie innej tematyce niż mój kanał, niż kanały urodowe, które zazwyczaj oglądałam. Natomiast filmy są świetnie zmontowane, świetnie wyprodukowane i mają bardzo zabawną i życiową tematykę, także jeżeli nie znacie, to koniecznie zajrzyjcie. Oczywiście link zostawię w opisie na dole. Kanał jest świetny i zwłaszcza kiedy mamy doła, to można sobie poprawić humor tymi filmami. <laughs> Ulubieniec numer 6. Biżuteria.
Jest to wakacyjny ulubieniec i wakacyjny gadżet, ponieważ ma taki morski motyw, tutaj są muszelki, jest rozgwiazda. Jest to pierścionek, który mam od 6 czy 7 lat, jakoś tak. Jest to pierścionek z kruka, jest bardzo porządny, jest to srebro i tutaj są kamienie szlachetne. Jest to mój ulubiony pierścionek na lato, ponieważ ma taki morski akcent, wakacyjny, kojarzy się z wakacjami. Ja go nie noszę <laughs> zimą, ponieważ właśnie jest wakacyjny. Poza tym on ma troszeczkę większy rozmiar, ponieważ kupowałam go właśnie na początku wakacji i mnie latem, kiedy są wysokie temperatury, palce bardzo puchną. No, różnica w pierścionkach to jest powiedzmy o rozmiar, dwa rozmiary czasem. Także zimą takie pierścionki, które latem są dobre, to zimą niestety mi spadają, tak wystarczy trzepnąć rękami, <laughs> ja już nie mam pierścionków, także powinnam mieć chyba dwa zestawy. O, przepraszam. <laughs> Dwa zestawy, letni i zimowy. Także to jest zdecydowanie ulubieniec lata. Mam go już tyle lat, nic się z nim nie stało, myję w nim ręce. Powiedzmy, że nie noszę go za często, ale za każdym razem, kiedy go ubieram, wzbudza zachwyt i podziw wśród znajomych. Wszyscy pytają, skąd go mam. W tym roku nawet jedna koleżanka chciała biec do Kruka zaraz na zakupy. Była to kolekcja właśnie, tak jak mówię, sprzed paru lat, także myślę, że one są już niestety niedostępne, ale myślę, że taki fajny letni gadżet dobrze jest mieć. No i ja bardzo lubię duże pierścionki, także u mnie jest to właśnie wakacyjny pierścionek. I to już wszyscy moi letni ulubieńcy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zachęcam również do odwiedzenia mojego bloga, Facebooka oraz Instagrama. Wszystkie linki jak zawsze w opisie na dole. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli ten film Wam się podobał i lubicie ulubieńców takich niekosmetycznych, to bardzo proszę o kciuka w górę. I zapraszam do mojego kolejnego filmu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!